No i Wrocław, kochani moi. Tu mamy Nightjeta. A ja całą podróż z Tczewa tutaj do Wrocka to kimałem. Kimałem jak niemowlak. Ścięło mnie na maksa. Obudziłem się, no pamiętam, w Poznaniu na chwilę. No i dopiero Wrocław. Tak normalnie padłem z przemęczenia. pięć trzysta siedemdziesiąt zero dziesięć. Dobra, nie nagram odjazdu, bo idę po prowiant i na kawę do Maka. <clears throat> A potem uderzam tutaj nazad w te wagony. Muszę się wyrobić. Do Polanicy Zdroju. Jeżeli się nie wyrobię, to zmieniam plan. To tymczasem. Kawa musi być, kochani. Muszę się napić kawy, bo padam. Kochani, nie ma rano jak porcja kawusi z mlekiem. sto procent arabika. McDonald's. No uwielbiam, uwielbiam. Tu mam jedną zrobioną normalnie odpłatną, a tu z two for you. Wziąłem sobie z tostem małą kawę i dużą kawę. O! Takiego kopa dostanę po tej kawie, że będę lotał chyba tam po tym, po, po tym bardzie. Czy Kamieńcu Ząbkowickim, czy coś. No ale ważne, że siedzę, że zdążyłem się wyrobić. Siedzę w pociągu. Dwa pudła jadą. No i dwa pudła i lokomotywa diesel S U czterdzieści dwa. Proszę ja was. Yy, zaraz wam powiem numer. zero zero cztery. No, ta nowa InterCity malowanie. Później jak wysiądę, to wam nagram odjazd. No, ruszyłem z Wrocka i wjeżdżam na tą linię D dwadzieścia dziewięć dwa siedem sześć. Tu Węgry, Strzelin na Kamieniec Ząbkowicki. Zaraz wam pokażę dalej. Wyjeżdżam tu właśnie tą linią.
Widzicie? Ziębice. No i tu jadę na Kamieniec Ząbkowicki. No i potem tu trochę zjeżdżam i wysiadam w Bardo Śląskie. No ponieważ stwierdziłem, że pójdę trochę na miasto, pozwiedzam te Bardo tam. No niby tam te miasto jest godne, godne przykucia uwagi, no. Do Kłodzka nie jadę, bo w Kłodzku byłem już kilka razy. W Międzylesie też mam zaliczone, też tam byłem. No i Kudowę też. Dwa razy byłem w Kudowie. Tylko zastanawiam się, dlaczego ten pociąg dali tylko i wyłącznie tutaj. Do Polanicy Zdrój. Szczytna, Duszniki, Kulin Kłodzki, tam jest ten wiadukt najwyższy. Lewin Kłodzki, tu, sorki. W Lewinie Kłodzkim jest najwyższy wiadukt w Polsce. No i Kudowa Zdrój. Dlaczego? Jak ktoś wie, to napiszcie mi w komentarzu, dlaczego pociąg nie jedzie do końcowej stacji Kudowa, tylko kończy bieg w Polanicy. Nie wiem, czy tam chodzi o wodowanie składu, czy, czy po prostu nie ma ekipy, która, która czyści, sprząta i to dali tylko do Polanicy. Nie mam pojęcia, no napiszcie, bo jestem ciekaw tego. Jeżeli będę miał trochę czasu, bo idę na miasto, to w Bardzie też staniemy, coś tam na pewno ponagrywamy. No ale to tak jak mówię. Jestem tutaj teraz nastawiony polatać trochę po, po, po Bardzie. Stacja Strzelin, Regio Wilczka. Tutaj mamy z Międzylesia do Poznania. No lokomotywy nie widać, to jest siódemeczka. Tych malowania, w tym malowaniu co, co wagony. Strzelin. Ziębice, następna stacja, to będziemy wjeżdżać już na linię podsudecką, czyli Kamieniec Ząbkowicki. Do Kamieńca wjeżdżamy, kochani, i tutaj idzie właśnie linia. Linia z Nysy. Ona jest dalej bez niczego. Tu trochę jest tylko drutu od Kamieńca, jak wyjeżdżamy w stronę Nysy.
Było się tu, było. Jeżeli polecam komuś, jeżeli ktoś lubi pałace, zamki, pałace, takie cudowne budynki architektury, to tu jest piękny w, w Kamieńcu pałac Marianny Orańskiej, królowej, na wzgórzu. Piękny, naprawdę, wygooglujcie sobie pałac królowej Marianny Orańskiej w Kamieńcu Ząbkowickim. Wchodziło się tu, biegało się tu. No co? To musimy znać na pamięć. Oby jak najmniej takich wypadków. Ale to jest podstawa.
Nysa Kłodzka. Przez Bardo przepływa. Bardo, przystanek. Dobra. To idę tam tymi szlakami pochodzić i pozwiedzać troszkę. Dobra, kochani. Jestem w Bardzie. Spróbuję tu trochę coś... A, tu mamy jakieś już, zobaczcie, zaraz wam coś pokażę. Bazylika mniejsza, kaplica górska, źródełko Maryi, relikty zamku, obryw skalny, piękny widok, kaplice różańcowe, przełom bardzki. Przystań wodna. No to idziemy. Jak nas tak kierują, to tak pójdziemy. Kochani, Regio. Międzylesie Rawicz. trzydzieści jeden W E zero zero cztery. No ja niestety niedawno przyszedłem tutaj na ten przystanek w Bardo, bo zwiedzałem, zwiedzałem tutaj atrakcje. Ryneczek. No, bazylika jest tutaj ładna.
Dobra, kochani, za chwilę mój skład Kormoran, którym jadę do Gliwic. Do Gliwic jadę. Uciekam już z tej całej kotliny. Jeszcze mam drugi do Międzylesia. Wrocław Międzylesie. N asynchron piętnaście cztery dwa. Dolny Śląsk. Dolny Śląsk jest magiczny. Pod względem tutaj zamków, pałaców. No nie tylko. Złotego pociągu, <laughs> domniemanego. Co on robi? Do tyłu jedzie? Gościu. No jechaj. Kochani, przemarzłem i to konkretnie. Uciekam za chwilę Kormoranem do Gliwic. Za chwilę go nagram na wjeździe. No i następne wejście to będzie w Gliwicach. Teraz idę coś troszkę ogarnąć w pociągu, przebrać się, wziąć się, odświeżyć. O, już słyszę. Dobra. Ten sam skład. Obieg. Przechodzi z Rozewia na Kormorana. Dobra, siadamy tutaj.
No i kochani, Gliwice. Masakra, dwa pudła. Dopiero w Katowicach tam doczepiałem chyba cztery. I zmieniałem na elektryka. Dwa pudła, a bandy no jak mrówek. Frekwencja sto pięćdziesiąt procent w tych dwóch pudłach. Kurwa, no. No i tu, kochani, wróciłem z miasta na station w Gliwicach. dwa sześć sto. Hetman. Z Hrubieszowa i Lublina do Wrocławia. zero cztery sześć po naprawie P cztery. Masakra, co to się dzieje? Widzieliście ile bydła? dwudziesty szósty dziesiąty była naprawa rewizyjna. No te pociągi to są dzisiaj masakra. Tyle ludzi stoi w tych wagonach. Wiadomo, no bo, bo bilet sprzedadzą teraz bez miejsca, bez gwarantowanego miejsca siedzącego. Kiedyś jak yy, yy, zaostrzona była ta pandemia, no to pięćdziesiąt procent frekwencja i nie wejdziesz. A teraz to już wszystko, wszystkich biorą na stojąco. Dobra, czekamy na coś. Kochani moi, już jakoś naprawdę, nie wiem, no nie czuję się na siłach. Jadę do domu, bo się też chyba coś mi zaszkodziło podczas tej podróży. Zobaczcie. Porta Morawica miała jechać do Grazu, Hauptbahnhof, a jest skrócona tylko do Wiednia. Wytłumaczcie dlaczego. No źle się czuję, coś mi zaszkodziło i postanowiłem tą portką już wracać do domu. Na Wodzisław. Nagramy wjazd. W Wodzisławie wysiądamy, nagramy odjazd.
Porta wjeżdża planowo. Miałem w planach wrócić szyndzielnią z Opola zero cztery pięć. Kochani moi, miałem jechać właśnie z Gliwic na Opole i w Opolu czekać na skład InterCity Szyndzielnia. Ale tak się złożyło, że postanowiłem teraz wracać tą portą, no bo nie czuję się na siłach, jestem coś naprawdę zaszkodziło mi, ale zadowolony jestem z tego tripu. Kochani, i tym oto akcentem dziękuję za kolejowego, kolejowego tripa. Ja uciekam do domu, bywajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. InterCityprzemo. Bye, bye.